Cześć, jestem Ewa.
Ja mam na imię Ola,
Jesteśmy z Fundacji Wspieramy Kulturę SztukArt.
która swoją siedzibę ma w Toruniu. Jako fundacja staramy się wspierać młodych twórców, ale także organizujemy wydarzenia kulturalne, takie jak festiwale i koncerty.
Same jesteśmy wokalistkami, mamy zespoły, także wiemy, jak ciężko jest młodym, debiutującym twórcom zaistnieć w branży muzycznej, jak ciężko jest zorganizować koncert, szczególnie samodzielnie. Na szczęście przez to, dzięki temu, że mamy fundację, współpracujemy z mnóstwem doświadczonych osób, jak i z instytucjami kultury. Nam jest trochę łatwiej, ale bez waszej pomocy nie jesteśmy w stanie tego zrobić, także
Prosimy o wsparcie i zapraszamy na nasze wydarzenia.
wpłacajcie pieniążki! Dzięki waszej pomocy będziemy mogli organizować więcej takich wydarzeń jak toruńskie debiuty, na których zaprezentowały się fantastyczne toruńskie zespoły. Jeśli podobają Wam się nasze inicjatywy i chcielibyście być ich współtwórcami, to zachęcam ogromnie do pomocy, do wspierania nas. Możecie wpłacić grosza i twórzmy razem kulturę. Dziękujemy.